Jeśli tak w skrócie przypomnę, jeśli ktoś nie wie, to speedrun to jest przejście gry lub zdobycie czegokolwiek w jakiejkolwiek grze w jak najszybszym czasie. Random seed, czyli losowy seed musi być wygenerowany, nie mam żadnego przygotowanego, świeży świat tworzę. No i glitchless, czyli że nie używamy kopiowania itemów i tym podobnych innych glitchy, które są używane przez niektóre osoby speedrunujące, żeby mieć jak najszybszy wynik. I to jest glitchless, czyli bez glitchy, jak sama nazwa wskazuje. Mam nadzieję, że teraz się uda, no ja też sam mam nadzieję, no bo powiem, troszeczkę mnie wykończyło, no nie powiem, no bo fajnie się przy tym bawię, ale w każdym bądź razie. W ogóle powiedzcie, jak tam muzyka, bo nie wiem, raz muzyka jest spoko, raz jest za głośno, sam nigdy nie wiem, jak jest z tą muzyką. Także mówcie, jak chcecie głośniej muzykę, to dam, jak chcecie ciszej, to dam ciszej. Lecimy. I ogólnie dlaczego tutaj daję Graf Speedrun 2020, o co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że Graf zrobił swój speedrun i wybił tam wynik godzina 41. No i ja, jako osoba, która lubi pobijać rekordy, stwierdziłem sobie, że dobra, pobiję ten wynik Grafa, zobaczymy, jak mi pójdzie. No i tak, i muszę mieć czas szybszy niż minuta 41. A tak, co do czasu, zapomniałem o stoperze i bardzo dobrze sobie przypomniałem. Także no, bardzo dobrze. Już włączam i już. O, 336 subskrypcji, także witam wszystkich nowych. No, chciałem wbić 500 do końca maja, no ale nie powiem. No, miałem na początku problemy z internetem, potem... No nie dodawałem odcinków, tak? Muzyki to ja na razie nie słyszę. Podgłośnie w OBS-ie. A jak będzie za głośno gierka, to mówcie. No. Do końca czerwca 500 chcę wbić. A jak się uda zrobić ten speedrun, to może kilka nowych osób przybędzie na kanał, nie wiem. Nie mam pojęcia. No też, no to nie wiem. Piszcie, piszcie. Tutaj oczywiście allow cheats off i co do tego grafa jeszcze, to chyba wszystko powiedziałem, że tam pobijam. No i on stworzył ten hashtag na YouTubie, tak? Hashtag GrafSpeedrun2020. No i tak. Wszystko zostawiam jak jest. I create new world. Teraz możecie mieć lagi, więc uwaga, bo mi tworzy całkowicie nowy świat. Dobra, teraz to robimy, nie? Tak wiem, że mi się gierka w tym momencie załadowała. Coś mi się gierka popsuła. No, ale w każdym bądź razie lecimy.
Z gierką. I patrzcie! Elo Benz, elo, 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 elo Benz. Jest wioska, jest wioska, dobra. Wygrywamy to. Wygrywamy to w tym momencie, wygrywamy to. A ten overlay jest przygotowany, bo mi się nudziło i sobie stwierdziłem, że sobie zrobię overlay na kamerkę. Super, co? Też mi się tak wydaje. Czy to jest wioska jednodomkowa? Dobra, nie, Jezus, już myślałem. Już byłem taki zawiedziony tym save'em. Już se mówiłem, po co mi ten save? Już se mówiłem, po co mi to? Po co mi robicie nadzieję, skoro zaraz mi ją odbieracie? O, wioska na start. No tak, no jakieś kilka minutek sobie zaoszczędziłem. Już zaraz będę miał żelazo, nie wiecie, o co chodzi, bo tutaj rozwalimy golema. O, dobra, dobra. Bierzemy sobie tutaj 5, no nie. Dobra, w każdym bądź razie. Lecimy. On chyba wie, co ja knuję. <laughs> Ty, on wie, co ja tutaj kombinuję, nie? Mądry jest. Ile? 4, 3, 5. Uhuhu. Tak, wiaderko się przyda. Mieczyk żelazny, no to przy okazji. O, dobra, koks. Dobra, tam wywalone wiedzenie. Jak zginę, to zginę. Potrzeba mi trochę żelaza. Tak, żeby sobie walnąć seta. A jak zginę, to zginę, mimo że jest super ekstra seed, nie? A se mówię, że jak zginę, to zginę, nie? No, dobra, także lecimy. Tutaj, a, troszkę węgla jest. O, ja to przegapiłem. O, jedno żelazo. Wow. Nie no, zawsze coś, nie ma co narzekać. Znowu tylko jedno. A ja chciałem robić piecyk. Dlaczego biorę patyki? Nie wiem. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Pięknie. I zeksplorujmy sobie tą wioskę, póki to się nam wszystko przepala. Może coś ciekawego znajdziemy, może nie. Ta druga opcja wydaje mi się bardziej rozsądna, że raczej nic nie znajdziemy. No, rzecz jasna. Zapowiada się spoko, zapowiada się spoko. Dobra, mamy jedzenia na całe życie nasze minecraftowe tutaj. Bierzemy sobie bardzo ważne przedmioty, to oczywiście tarczę. Bo potem sobie o niej zapominam, oczywiście. No drewno by się przydało zebrać tak leciutko. I tak, pójdę się rozejrzeć dookoła. Czy nie ma czegoś ciekawszego? Jakieś, wiecie, lawy i tym podobne. A może pustyni? Tajga, no to nie brzmi świetnie. Jest żelazo. Lecę. Hopsa. Jest lawa. Tu są zejścia głębiej. To mi się podoba. To jest cave, którego ja potrzebuję. Nikt nie oczekiwał, a każdy tego potrzebował. Nie, raczej nikt nie prosił, a każdy tego potrzebował. Tak się wspinać po wodzie, to byłaby przeumiejętność. A ja teraz akurat będę miał cały secik zaraz będę miał, więc gitowo. Tutaj sobie najważniejsze rzeczy z seta zrobię. Okej. Ciach, ciach, ale jestem teraz potężnym. Potężnym wojownikiem jest. Dobra, generalnie mam sporo chleba, mam sporo wszystkiego.
Jeśli by się pojawiły Endermany, byłbym szczęśliwy. A tam co? Tam jest lawa! O nie! Gonią mnie. Tak to się robi. Przeskoczę ich. Pyk. I dopiero 12 minuta. Ej, fakt! Nawet tego nie zauważyłem, nie? Co ja się będę męczył? Halo, co jest z tym gravelem? Nie podoba mi się. Dobra, tu jest flint. Bieremy i idziemy. Myślę, że to jest kolejna wioska, a to mi się przewidziało niestety. Niestety, niestety. Ja nie chcę zrobić faila z tą lawą. Bo miałem tak kiedyś, że walnąłem faila totalnego z tą lawą, że ją wylałem w złym miejscu. Ale wydaje mi się, że tak miało wiele osób. Czekajcie, jak powinien wyglądać ten portal? W taki sposób, dobra. Siup. No, brakuje lawy powoli. Siup. I siup. Ej, czekaj, co? Dobra, nieważne. Lecimy. 18 minuta i 10 sekunda nether. Zapamiętacie kordy. Minus 30, 20, dobra. W miarę proste. Minus 30, 20. Dobra, no kurde, no już do mnie strzelają. Chyba mnie nie polubili. A Terrible Fortress, 20 minuta. Dobra. O, pok na czacie, pokcza. Dobra. Tutaj czas się zakryć. Pięknie, ładnie, wszystko. Widzę agresja z ich strony. Dobra, mamy pałeczkę. Czy tak na poważnie tutaj wchodzisz? 3, dobra. Jeszcze smok cię może zabić, ale mam nadzieję, że nie. Ale to wiem, ja jestem pewien, że smok mnie zabije, ale ja sobie mogę łóżko postawić przy portalu, nie? Postawię sobie łóżko przy portalu i będzie gites. Także tym się nie ma co martwić tak naprawdę. Dobra, czwarta, tak? Czwarta, dobra. Jeszcze... No tak, jeszcze jedna, nie? 5, czyli jeszcze dwie potrzebujemy. Znaczy wydaje mi się tak z 30 minuty, no chyba, że... Dobra, jeszcze dwie pałeczki. Nie ma, nie ma, nie ma, jeszcze jedną zbieramy. Kordy portalu to minus 30, 20, dzięki byczku, dzięki. Minus 30. O fuck.
Zagapiłem się! Jest, uciekamy. I wychodzę z Netheru. Cały. Cały. Mam cały set. Mam diamenty. Jest super. Czyli potrzebuję tego. To przy okazji się przyda. No jedzenie i lecimy. I zbieramy drewno. No spróbujmy już sobie zrobić tego Fletchera, nie? Od dzisiaj jesteś moim Fletcherem. Dzięki. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy z nim. A ty już nie kupisz ode mnie, co? Nie ma szans. Dobra, mój nowy Fletcher. Już kolejny. No nie gadajcie, że mi będzie brakować patyków. Także no. Oj, boli mnie to, że muszę tak dużo płacić. To jest jakieś dziadostwo. O, oczywiście, tam tutaj mam złotka całkiem sporo, więc ci sprzedam, byczku. Dobra, czy ty teraz się ten... Jesteś gotowy? Dobra. Dobra, dobra, zaraz będziemy mieli perełki, zaraz będziemy mieli perełki, chociaż nie, nie, jeszcze nie teraz. Kurde. Korzystajcie, korzystajcie. Mądrze. Ty dostałeś. Rolę. Dobra, mam nadzieję, że będziesz się dobrze spisywał w swojej nowej robocie, w swojej nowej funkcji. No już niestety nie sprzedajesz, no ale tyle mi starczy. Sprzeda nam enderperły. Jest, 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 enderperła. O! Zbieramy, zbieramy, żeby było odpowiednio.
Czy z tego już skorzystałeś? Tego lubię, tego lubię. On lubi pracować, on lubi pracować. Szybko sprzedajemy snoby siana. Nie ma, nie ma, tylko prawilne przedmioty, tylko prawilne przedmioty. Dobra, ile mamy tych pereł? I to dzisiaj, mówię. To nie żaden scam. Jeszcze kapkę, jeszcze malutko, malutko. A od ciebie kupuję perełki. Oj, dokładnie tak. Jestem z powrotem, to spoczko. Brakuje mi mało perełek, mało perełek mi brakuje. W sumie nawet już teraz bym mógł wyruszyć, no ale wiadomo, pęknie czy cokolwiek, no to lipa, lipa będzie totalna. Także jeszcze troszeczkę perełek sobie bym zdobył. Tak jedną, dwie. I brakuje mi... No kurde, <laughs> jednego emeralda, nie? Nie fajnie. Ty mi się nie chowaj. Troszkę mi brakuje, troszeczkę mi brakuje. Strzały, dobra. I łuk od ciebie. Za dwa emeraldy. Drogo. U ciebie też tak drogo? U ciebie będę miał taniej, dobra. Cyk i teraz... Dobra, lecimy. W którą stronę? Tam. Nie rozwalaj się, proszę. Dobra. Lecimy. Tylko byle teraz nie umrzeć, nie? Bo to będzie najgorsza sprawa. Nie wiem, spaść z takiej wysokości czy coś. Nie byłoby zbyt miło, nie? Nawet, że nie, nawet o takim czymś nie myślę. Jeszcze wygadam i co? Dobra, jeden koordynat mamy dobrze, jeden koordynat mamy dobrze. 500 tutaj się zaczynają. Ej, jestem idealnie pod tym, nie? Bez kitu. Jest, jest, jest. Kozacko. Mi laguje teraz, no tego mi brakowało. Jest, jest. Mamy to, mamy to, mamy to. I nie ma żadnego oka. Czajcie to? Nie ma ani jednego tutaj. A robimy respawn seta. I dajemy raz, dwa, trzy.
Nie mam wiadra z wodą, to jest minus. Mam łuk. Strzały, wszystko dobra. Lecimy. Serio? Dobra, mamy pierwsze. Drugie. Dobra, jest trzecie. Kolejne zniszczone. Pięknie. Dobra. Kolejne. Dobra, udało się. Zostały tylko te z kratami, nie? Dobra, dobra, zginę, ginę, ginę, ale trudno. Dobra, teraz na spokojnie, teraz na spokojnie wszystko. Dobra, mamy. I to wszystko. Jeszcze ten został tutaj, nie? I to zostało nam wszystko, dobra. Jest, dobra, dobra, mamy to, mamy to. Dobra, jak to się robiło? O kurde, nie. Nie wiem, to się robi jakoś tak? Oj. No nie, on nas wywala w kosmos, ten smok. Dobra, bijemy go. Bijemy, lecimy. Już ma połowę życia mniej. Oj, dobra, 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 mamy to prać. Lecimy, lecimy. Dobra, ostatniego kołowania i nie żyje. Dobra, on spada, on spada, on spada, on spada, on spada.
Jest! Udało się, dobra. Pamiętajcie, to się kończy, gdy wejdziemy na... Gdy będą napisy końcowe. Jest! Półtorej godziny! Półtorej godziny! Mamy to! Mamy to! Udało się, moi drodzy. Godzina 29, bo mogę to zaokrąglić. Godzina 29. Przeszedłem Minecrafta. Mój rekord życia. No polski na pewno nie. Ale wydaje mi się, że mógłbym to wsadzić na speedrun.com. Chociaż nie wiem. Seedzik wygląda w taki sposób. Zróbcie screena, cokolwiek. Oj, nie wiem, czy jest muzyka słyszalna. Powinna być słyszana. Ale cieszę się, że udało się w tym pięknym, zawrotnym czasie przejść Minecrafta. I co? Za tydzień może poleci kolejny speedrun, będę pobijał rekord jeszcze raz. Fajnie się przy tym bawiłem. Wiele prób było. No i co? Mam nadzieję, że Graf zobaczy tego live'a. Ja z tego oczywiście zrobię filmik. Wszystko zmontuję odpowiednio, aby trwało no jakiś tam czas, aby trwało, nie? Tam 20 minut chyba z tego zrobię. I tak. Mam nadzieję, że wtedy ten film też Graf zobaczy. Mam nadzieję, że wam się live'ik spodobał, że zobaczycie odcinek. Postaram się go wrzucić jutro. Jutro, pojutrze postaram się go wrzucić. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i co? Jeszcze raz dziękuję, bo gdyby nie wasza motywacja osób, które były cały czas ze mną na live'ie, no wątpię, żeby to się udało. Nara! Dzięki, że byliście.